Cześć, witajcie, tutaj Julia C. I będzie krótki filmik z pokazaniem moich prezentów na um, Dzień Dziecka, które sobie sama kupiłam. Tutaj są. Widzicie, jeszcze mają zdanie. Tutaj są te trzy rzeczy. Sama sobie to kupiłam, więc y, trochę tego mało, ale nieważne. Więc zacznijmy chyba od najlepszego. Może zacznijmy z ich drobiazgów, a potem od najlepszego. Kupiłam sobie takiego robaczka artyńskiego. Ma na imię, ma na imię Oliver. Tak, Oliver. Tak, jakoś mi się... Ale jest śliczny bardzo. Taką strzałkę, nie wiem, czy będzie widać, ale ma taką strzałeczkę. I sobie kupiłam nową. Jestem maniaczką kolorowanek i sobie kupiłam kolorowankę. Inwazja Basgrove. Pewnie znacie. Ja dopiero teraz sobie kupiłam. Pokażę może, jak już pokolorowaną dzisiaj ilustrację. To są bardzo fajne obrazki, możecie zobaczyć. Ja wam tu będę przeglądać, możecie zobaczyć ich części. Bardzo fajne są obrazki. A tu jest obrazek, który dzisiaj kolorowałam. Taki piękny paw. Możecie go też zobaczyć na moim Instagramie. Nazwę in, mojego Instagrama podam w opisie. Taki piękny paw z tymi właśnie bazgrołkami. Bardzo mi się podoba. I to wybrałam jako pierwszy obrazek, który tutaj pokolorowałam. Więc taka kolorowanka jest bardzo ładna. Podoba mi się. I chyba najlepsze, co sobie kupiłam, byłam w browarze, bo ja mieszkam w Poznaniu, byłam w browarze, w centrum handlowym Browar i sobie kupiłam w Toys Boxie na ostatnim piętrze takiego pięknego jednorożca z Schleicha Bayala. Nigdy jeszcze nie miałam z serii Bayala żadnego konia albo wróżki czy coś w tym stylu, ale ten jednorożec po prostu jest wspaniały. Zobaczcie, tutaj ma takie zdobienia. Pewnie nie będzie widać, ale on na, grzyw, na ogonie, grzywie i na tych zdobieniach i na kopytach się błyszczy. Więc ma brokat, więc może to zobaczycie albo nie. <clears throat> Tutaj piękne szczotki pęcinowe, które błyszczą. Właśnie, ma tutaj taki Liście błyszczące. Jest cały biały, tu ma takie też szczotki pęcinowe, tu ma róg, taki trochę już obtarty, ale to nie jest ważne. I ma taką piękną grzywę i ma niebieskie oczy, więc jest piękny. Ma na imię Ono. Jak ktoś ogląda Mija i ja, to wie, o co chodzi. Tutaj jest jego druga strona. Tutaj ma też takie znamie z liści, bardzo ładnie się prezentuje. On stoi tak dęba, ale jak wiemy, zawsze możemy też tak go ustawić. Więc to jest mój ukochany, no i chyba najbardziej ukochany koń ze wszystkich. Tak, takiego sobie kupiłam na Dzień Dziecka, więc no, Dzień Dziecka był już dosyć dawno. No, właściwie no, w poprzednim tygodniu już. Ale dopiero dzisiaj wam nagrałam filmik z moimi rzeczami, które sobie kupiłam w ten dzień. Więc do zobaczenia w kolejnych filmach i zapraszam za tydzień na kolejny odcinek Ras Koni. I oczywiście przypominam, że konkurs z okazji Dnia Dziecka trwa do ósmego trwa do ósmego czerwca, więc macie jeszcze jakieś no cztery dni, więc czekam na rysunki przesyłane na mój adres na W P, który jest w opisie filmu z okazji, który jest w opisie filmu informującym o tym konkursie. Więc do zobaczenia i pa pa!